W tej chwili rozwija się cicha i niemal niezauważalna kryzysowa sytuacja, która głęboko dotyka ogromną liczbę mężczyzn na całym świecie. To prawdziwy problem, który niestety pozostaje często ignorowany, a o którym prawie nikt nie odważa się mówić z należytą powagą, jakiej naprawdę wymaga. Brak otwartej rozmowy na ten temat miał bardzo wysoką cenę, ponieważ stopniowo osłabia dobrostan i ogólną jakość życia ojców, mężów, braci i dziadków. Jeżeli jesteś mężczyzną, który przekroczył już 50. rok życia, to, co zaraz usłyszysz, może wnieść istotną różnicę w twoim zdrowiu i codziennym samopoczuciu. Zanim czas nieubłaganie popchnie cię do przodu, warto, abyś poświęcił chwilę uwagi, ponieważ dzisiaj zdradzę ci 5 naturalnych i prostych nawyków, które mogą pomóc w ochronie, odbudowie, a nawet wzmocnieniu zdrowia twojej prostaty oraz twojej witalności seksualnej. Jeden z tych nawyków, w szczególności, zwykle zaskakuje większość mężczyzn i może stać się najbardziej wartościową wskazówką, jaką usłyszysz w ciągu całego tego roku. Wyobraź sobie na moment tę niewielką gruczoł, który znajduje się wewnątrz twojego ciała – prostatę. Ma ona mniej więcej rozmiar orzecha włoskiego i znajduje się tuż pod pęcherzem, otaczając przewód, którym przechodzi mocz. Chociaż często pozostaje niezauważona, pełni niezwykle ważną funkcję. Produkuje płyn, który chroni i transportuje plemniki, umożliwiając im prawidłowe funkcjonowanie. W pierwszych latach dorosłego życia prostata zazwyczaj funkcjonuje bez wywoływania jakichkolwiek dolegliwości, lecz po 50. roku życia jej zachowanie ulega zmianie. Zaczyna stopniowo się powiększać. Proces ten jest znany jako łagodny rozrost gruczołu krokowego. Nie jest to rak, jednak może powodować szereg uciążliwych objawów, które bezpośrednio wpływają na jakość życia. Według danych medycznych ponad połowa mężczyzn powyżej 50. roku życia wykazuje już pewien stopień powiększenia prostaty, a kiedy osiągają oni 70. rok życia, liczba ta przekracza 80%. Co niepokojące, objawy zwykle rozwijają się powoli i stopniowo, dlatego wielu mężczyzn przyjmuje je jako normalną część procesu starzenia się, nie zdając sobie sprawy, że istnieją skuteczne sposoby, aby chronić swoje zdrowie i witalność. Do najczęstszych objawów należą m.in. słabszy strumień moczu, uczucie, że pęcherz nie opróżnia się całkowicie, trudności z rozpoczęciem oddawania moczu oraz uciążliwe nocne wstawania do łazienki raz po raz. Wszystko to prowadzi do zmęczenia, frustracji, a w wielu przypadkach do zauważalnego pogorszenia jakości snu oraz codziennej energii i witalności. Jednak najbardziej budujące jest to, że współczesna nauka udowodniła, iż nie wszystko jest stracone.
Te zmiany nie muszą być traktowane jako coś nieuniknionego. Przyjmując pewne codzienne nawyki, proste, lecz konsekwentnie stosowane, możliwe jest zmniejszenie stanu zapalnego, poprawa przepływu moczu oraz naturalna ochrona zdrowia prostaty. Zacznijmy od pierwszego nawyku. Utrzymywanie inteligentnego nawodnienia organizmu. Picie wody w odpowiednich ilościach i w właściwych momentach dnia może mieć ogromny wpływ na prawidłowe funkcjonowanie układu moczowego. Strategiczne nawodnienie pomaga w usuwaniu toksyn, utrzymaniu tkanek w zdrowiu oraz zapobiega nadmiernemu zagęszczaniu moczu, co z kolei zmniejsza podrażnienie prostaty i poprawia komfort codziennego życia. Sposób, w jaki nawadniasz swój organizm, czyli co pijesz, w jakiej ilości oraz o jakiej porze dnia, może mieć głęboki wpływ na zdrowie twojej prostaty. Choć na pierwszy rzut oka wydaje się to drobnostką, to sposób, w jaki przyjmujemy płyny, może być jednym z najprostszych i najbardziej skutecznych kluczy do utrzymania tej ważnej gruczołu w dobrym stanie przez wiele lat. Z upływem czasu nasz organizm ulega naturalnym zmianom. Jedną z takich zmian jest zmniejszenie odczucia pragnienia. Innymi słowy, po osiągnięciu pewnego wieku ciało nie sygnalizuje już tak intensywnie potrzeby nawodnienia. Dlatego wiele osób pije płyny dopiero wtedy, gdy są już lekko odwodnione. Problem w tym, że takie ciche odwodnienie powoduje, iż mocz staje się bardziej skoncentrowany, gęsty i bogaty w substancje, które mogą podrażniać pęcherz. To podrażnienie nie tylko wywołuje dyskomfort, lecz również nasila typowe objawy powiększonej prostaty, takie jak nokturia, czyli konieczność wstawania kilka razy w nocy, aby oddać mocz. Na szczęście istnieje proste, sprawdzone i naukowo potwierdzone rozwiązanie. Naukowcy przeprowadzili badanie obejmujące ponad 2000 mężczyzn, a wyniki okazały się zaskakujące. Ci, którzy utrzymywali odpowiednie nawodnienie rano i po południu, lecz zmniejszali spożycie płynów wieczorem, odnotowali ponad 40% mniej nocnych wstań do łazienki. To pokazuje, że strategia nie polega wyłącznie na ilości płynów, lecz także na odpowiednim momencie ich przyjmowania. Kluczem jest planowane nawodnienie organizmu. Rozpocznij dzień pełen energii, pijąc jeden lub dwa szklanki wody zaraz po przebudzeniu. Następnie kontynuuj picie jednej szklanki co godzinę lub co półtorej godziny w ciągu poranka i południa. Ten stały rytm pozwala utrzymać organizm w równowadze i wspiera prawidłową pracę nerek, nie obciążając przy tym nadmiernie pęcherza.
W miarę upływu dnia, gdy zbliża się wieczór, warto stopniowo zmniejszać spożycie płynów. Najlepiej pozostawić co najmniej 2 godziny przerwy między ostatnim napojem a momentem, w którym kładziesz się spać. Ta prosta korekta pozwala pęcherzowi odpocząć i zapobiega tym nocnym przerwom, które zaburzają sen i obniżają jakość regeneracji organizmu. Choć może wydawać się to podstawową praktyką, ten codzienny nawyk ma potężne efekty kumulatywne. Z czasem pomaga zmniejszyć stan zapalny, poprawia przepływ moczu i wspiera zdrowe funkcjonowanie prostaty, chroniąc w ten sposób jedną z kluczowych części męskiego dobrostanu. Jednak istnieje jeden istotny szczegół, którego nie należy lekceważyć. Nie wystarczy zwracać uwagę tylko na ilość wody, którą pijesz, lecz także na to, co decydujesz się wlać do swojej szklanki. W podobny sposób to, co wybierasz, aby położyć na talerzu, ma kluczowe znaczenie dla zdrowia. Niektóre naturalne produkty spożywcze i napoje mogą stać się prawdziwymi tarczami ochronnymi przeciwko powiększeniu prostaty, a nawet przyczynić się do zmniejszenia ryzyka rozwoju poważniejszych chorób. Przejdźmy teraz do drugiego fundamentalnego nawyku, który wspiera i chroni zdrowie prostaty. Odżywianie ciała naturalnymi środkami leczniczymi. To, co każdego dnia kładziesz na swoim talerzu, nie tylko odżywia twoje komórki, lecz także może działać jak skuteczna profilaktyczna medycyna, zdolna zmniejszyć stan zapalny, wyrównać poziom hormonów męskich oraz znacznie obniżyć ryzyko wystąpienia chorób związanych z prostatą, w tym nawet raka. Natura, ze swoją niezwykłą mądrością, oferuje szeroką gamę produktów spożywczych, które działają jak prawdziwe wewnętrzne tarcze ochronne dla naszego organizmu. Jednym z najlepiej przebadanych i najbardziej skutecznych związków jest likopen, antyoksydant o czerwonawym zabarwieniu, występujący w pomidorach, guajawie oraz arbuzie. Ten naturalny pigment ma zdolność neutralizowania wolnych rodników i ochrony tkanek przed szkodliwym działaniem stresu oksydacyjnego, co czyni go niezwykle cennym dla zdrowia mężczyzn. Jednak istnieje bardzo ciekawy szczegół, o którym niewiele osób wie. Likopen staje się znacznie bardziej biodostępny, czyli organizm lepiej go przyswaja, gdy pomidory są poddawane obróbce cieplnej i łączone z niewielką ilością zdrowego tłuszczu, na przykład z oliwą z oliwek z pierwszego tłoczenia. Badania naukowe wykazały, że mężczyźni, którzy spożywają gotowane pomidory przynajmniej 2 razy w tygodniu, mają ponad 28% mniejsze ryzyko rozwoju raka prostaty w porównaniu z tymi, którzy nie włączają ich do swojej codziennej diety.
Likopen nie jest jednak jedynym składnikiem odżywczym wspierającym zdrowie mężczyzn. Istotną rolę odgrywa także cynk, minerał niezbędny dla prawidłowej produkcji i regulacji testosteronu, a także uczestniczący w licznych procesach komórkowych. Naturalnymi źródłami cynku są między innymi nasiona dyni, owoce morza oraz orzechy. Regularne włączanie tych produktów do codziennego jadłospisu pomaga utrzymać prawidłową równowagę hormonalną, co sprzyja normalnemu funkcjonowaniu prostaty oraz zachowaniu jej zdrowia na długie lata. Do tej listy sprzymierzeńców należy także zaliczyć silne warzywa krzyżowe, wśród których wyróżniają się brokuły, kalafior oraz brukselka. Te warzywa są bogate w związki, które wspomagają organizm w usuwaniu toksyn i potencjalnie szkodliwych substancji, mogących przyczyniać się do rozwoju chorób nowotworowych. Ich regularne spożywanie sprzyja naturalnemu oczyszczaniu organizmu i zapewnia aktywną ochronę przed nieprawidłowym rozrostem komórek prostaty, co w konsekwencji przyczynia się do utrzymania męskiego zdrowia i witalności. A teraz nadchodzi mało znany, lecz niezwykle cenny sekret – szafran. Ta przyprawa, słynąca ze swojego aromatu oraz intensywnego złocistego koloru, zawiera aktywne związki o bardzo silnych właściwościach antyoksydacyjnych i przeciwzapalnych. Liczne badania wykazały, że szafran może spowalniać wzrost szkodliwych komórek, a w niektórych przypadkach znacząco poprawiać niektóre objawy związane z powiększoną prostatą. Jego działanie bywało nawet porównywane z efektami najskuteczniejszych terapii stosowanych przy tego rodzaju dolegliwościach. Włączenie go do codziennej diety jest prostsze, niż mogłoby się wydawać. Możesz dodać sporą szczyptę szafranu, odpowiadającą około 15 do 20 niteczek lub 1/4 łyżeczki, jeśli używasz szafranu mielonego, do swoich codziennych posiłków. Jego smak idealnie komponuje się z naparami, sałatkami, ryżem, zupami, a nawet z naturalnym jogurtem. W ten sposób zyskujesz potężnego sprzymierzeńca, który nie tylko nadaje kolor i aromat twoim potrawom, ale także działa dyskretnie, chroniąc prostatę, poprawiając samopoczucie i wzmacniając zdrowie w sposób kompleksowy. Być może teraz zastanawiasz się, jak mogę włączyć wszystkie te składniki odżywcze w praktyczny sposób do mojej codziennej rutyny.
Kluczem jest wprowadzanie niewielkich, trwałych zmian, które pozwalają zamienić zdrowe odżywianie w naturalny i przyjemny nawyk, bez potrzeby stosowania skomplikowanych diet czy przesadnych ograniczeń. Na przykład możesz zacząć od dodawania gotowanych pomidorów do swoich gulaszy, zup lub makaronów. Ta prosta zmiana nie tylko poprawia smak posiłków, ale także pozwala w pełni wykorzystać właściwości likopenu, potężnego antyoksydantu chroniącego prostatę. W południe lub po południu, gdy poczujesz głód, zamiast sięgać po przetworzone produkty, wybierz garść nasion dyni. Są one naturalnym źródłem cynku, zdrowych tłuszczów oraz białka, idealnych do utrzymania stałego poziomu energii i wspierania równowagi hormonalnej. Jeżeli chodzi o warzywa, staraj się przynajmniej 2 lub 3 razy w tygodniu podsmażać brokuły z odrobiną czosnku. Ten prosty posiłek łączy dwa składniki o ogromnych korzyściach dla zdrowia. Brokuły dostarczają związków wspomagających usuwanie toksyn z organizmu, natomiast czosnek wzmacnia krążenie krwi i naturalne mechanizmy obronne ciała. Nie zapominaj również o codziennym dodawaniu szczypty szafranu do swoich potraw. Możesz dodać go do ryżu, naparu ziołowego, a nawet do naturalnego jogurtu. Ten mały gest, powtarzany każdego dnia, działa jak cicha tarcza ochronna, przyczyniając się do zmniejszenia stanu zapalnego oraz utrzymania prostaty w optymalnym stanie zdrowia. Jednak jeśli myślisz, że samo zdrowe odżywianie wystarczy, aby chronić tę ważną gruczoł, przygotuj się, ponieważ następny nawyk może przynieść jeszcze głębsze korzyści. Jest to praktyka tak prosta, że wymaga zaledwie 15 minut dziennie, a jej efekty są naprawdę zaskakujące. Trzeci nawyk. Codzienne spacery po posiłkach. Najnowsze badania wykazały, że ruch to prawdziwa medycyna, a gdy stosuje się go strategicznie, może znacząco poprawić zdrowie prostaty oraz ogólną kondycję organizmu. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w São Paulo w Brazylii analizowało efekty krótkich spacerów po posiłkach. Wyniki były jednoznaczne. Starsi mężczyźni, którzy chodzili około 15 minut po obiedzie lub kolacji, mieli nawet 35% mniejsze ryzyko wystąpienia objawów związanych z powiększoną prostatą. Dlaczego tak się dzieje? Wyjaśnienie jest proste, ale bardzo skuteczne. Spacer po posiłku poprawia krążenie krwi w okolicy miednicy, co pozwala na dotarcie większej ilości tlenu i składników odżywczych do prostaty. Ten wzrost przepływu krwi wspomaga jej prawidłowe funkcjonowanie i sprzyja regeneracji komórek.
Dodatkowo ta praktyka pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy oraz insuliny we krwi. Jest to niezwykle istotne, ponieważ zarówno insulinooporność, jak i cukrzyca wiążą się ze zwiększonym ryzykiem problemów z prostatą, w tym stanów zapalnych, a w poważniejszych przypadkach także z rakiem. Korzyści nie ograniczają się jednak tylko do prostaty. Ten krótki spacer poprawia również trawienie, wspiera kontrolę wagi ciała, zmniejsza ogólnoustrojowy stan zapalny i pobudza jasność umysłu. W skrócie, jest to prosty gest, który ma ogromny, globalny wpływ na Twoje samopoczucie i zdrowie. Aby włączyć go do swojej rutyny, nie potrzebujesz specjalistycznego sprzętu ani dużego wysiłku. Wystarczy szybki spacer przez około 15 minut po głównych posiłkach, najlepiej po obiedzie lub kolacji. Jeśli z jakiegoś powodu nie możesz zrobić tego w tym czasie, przejdź się w innym momencie dnia, ale postaraj się zachować regularność i systematyczność. Z czasem twój organizm zaadaptuje się do nowych nawyków. Poziom energii wzrośnie, a zauważysz poprawę zarówno swojej ogólnej witalności, jak i zdrowia prostaty. Najważniejsze, o czym powinieneś pamiętać, to utrzymanie ciała w ruchu. Nie musisz biegać maratonów, ani spędzać godzin w siłowni. Istotą jest unikanie długotrwałego pozostawania w bezruchu. Każdy, nawet najmniejszy ruch się liczy. Możesz spacerować po domu, wchodzić i schodzić po schodach, poruszać się po ogrodzie albo po prostu robić kilka kroków co jakiś czas. Kluczowe jest, aby nie siedzieć w jednej pozycji przez wiele godzin z rzędu, ponieważ przedłużona bezczynność negatywnie wpływa na krążenie krwi i może przyczyniać się do stanów zapalnych w różnych częściach ciała, w tym także w prostacie. Już samo 15 minut lekkiego spaceru dziennie robi ogromną różnicę. Ten niewielki, ale stały wysiłek pomaga utrzymać aktywny przepływ krwi, dotlenia tkanki i wspiera prawidłowe funkcjonowanie organów, w tym prostaty. Chociaż chodzenie jest niezwykle skutecznym narzędziem, istnieje coś, co może pomnożyć jego korzyści i działać jak prawdziwy, naturalny regenerator dla organizmu. Czwarty nawyk – codzienny, zdrowy sen każdej nocy. Głęboki sen nie tylko sprawia, że czujesz się wypoczęty, lecz także pełni niezwykle istotną funkcję biologiczną.
W rzeczywistości nocny odpoczynek jest jednym z najbardziej niedocenianych nawyków w kontekście zdrowia prostaty i równowagi hormonalnej. Gdy organizm nie otrzymuje odpowiedniej ilości snu, uruchamia się szereg negatywnych procesów. Zwiększa się stan zapalny, zaburzone zostają poziomy różnych hormonów, a system odpornościowy ulega osłabieniu. Podczas głębokiego snu organizm uruchamia procesy naprawy i regeneracji. W tym czasie uwalniane są kluczowe hormony, takie jak melatonina oraz hormon wzrostu, które odpowiadają za odbudowę tkanek, redukcję stresu komórkowego oraz utrzymanie silnego systemu odpornościowego. Nauka potwierdza tę zależność. Badania wykazały, że mężczyźni, którzy spali mniej niż 7 godzin każdej nocy, mieli ponad dwukrotnie większe ryzyko rozwoju zaawansowanego raka prostaty w porównaniu z tymi, którzy zapewniali sobie pełny i ciągły nocny odpoczynek. Ta informacja pokazuje, że dobry sen nie jest tylko kwestią komfortu, lecz prawdziwym narzędziem profilaktycznym dla zdrowia mężczyzn. Dodatkowo odpowiedni odpoczynek pomaga utrzymać w równowadze poziom testosteronu, glukozy oraz ciśnienia krwi. Trzy fundamentalne filary zachowania zdrowia męskiego, codziennej energii i ogólnego dobrostanu. Jak zatem możesz zapewnić sobie regenerujący sen w sposób stały i skuteczny? Staraj się spać od 7 do 8 godzin każdej nocy, w spokojnym, ciemnym otoczeniu i przy komfortowej temperaturze. Unikaj spożywania kofeiny po południu, ponieważ jej pobudzające działanie może zakłócać naturalny cykl snu. Ogranicz korzystanie z ekranów, takich jak telefon czy telewizor, przynajmniej na 2 godziny przed położeniem się do łóżka, ponieważ emitowane przez nie niebieskie światło zaburza produkcję melatoniny. Staraj się kłaść spać zawsze o tej samej porze, nawet w weekendy, aby ciało przyzwyczaiło się do stałego rytmu. Jeżeli chcesz dodatkowo zwiększyć jakość swojego snu, możesz stosować drobne, naturalne rytuały, na przykład kilka kropli olejku lawendowego na poduszkę, aby uzyskać relaksujący efekt, lub wypić małą filiżankę naparu z rumianku lub pasiflory około 2 godzin przed snem. Te rośliny mają właściwości uspokajające, przygotowując ciało i umysł do głębokiego i regenerującego odpoczynku. Sen nie powinien być postrzegany jako luksus ani strata czasu. Przeciwnie, jest to forma regeneracyjnej medycyny, która równoważy hormony, zmniejsza stan zapalny i wzmacnia każdą komórkę ciała.
Zwróć na to szczególną uwagę, ponieważ jeśli naprawdę chcesz wzmocnić wszystkie nawyki, które poznałeś do tej pory, następny krok będzie najbardziej zaskakujący. Niewielu mężczyzn o nim wie, a wielu unika rozmów na jego temat z powodu wstydu lub braku wiedzy. Prawda jest jednak taka, że ten ostatni nawyk może stać się jedną z najskuteczniejszych i najbardziej naturalnych metod oczyszczania, zmniejszania stanów zapalnych i rewitalizacji prostaty. Przechodzimy do piątego nawyku, jednego z najbardziej zaskakujących, a jednocześnie najmniej omawianych w kontekście zdrowia mężczyzn. Utrzymywanie aktywnego i zdrowego życia intymnego, niezależnie od wieku. Aktywność seksualna nie tylko pozytywnie wpływa na emocje i samopoczucie psychiczne, lecz także pełni istotną funkcję biologiczną w utrzymaniu dobrostanu prostaty. W rzeczywistości regularna ejakulacja jest jedną z naturalnych metod, dzięki którym męski organizm usuwa nagromadzone odpady, białka powodujące stany zapalne oraz obumarłe komórki znajdujące się w tej gruczole. Ten proces działa jak wewnętrzny mechanizm oczyszczający, wspierający prawidłowe funkcjonowanie prostaty i zapobiegający jej zatorom. Różne badania naukowe potwierdziły ten związek. W dużym badaniu obejmującym ponad 30 tysięcy mężczyzn wyniki były jednoznaczne. Ci, którzy prowadzili bardziej aktywne życie seksualne z ponad 21 ejakulacją w miesiącu, mieli o 33% mniejsze ryzyko rozwoju raka prostaty w porównaniu z tymi, którzy osiągali to rzadziej. To pokazuje, że funkcja seksualna mężczyzny nie jest jedynie źródłem przyjemności, lecz również naturalnym narzędziem profilaktyki i utrzymania zdrowia. Na poziomie fizjologicznym proces ten poprawia krążenie krwi w okolicy miednicy, co z kolei wspiera dotlenienie i dostarczanie składników odżywczych do tkanek prostaty. Ponadto aktywne życie intymne pomaga utrzymać równowagę hormonalną, zwłaszcza poziom testosteronu, i przyczynia się do redukcji nadmiaru kortyzolu, hormonu stresu. Zmniejszając poziom stresu, redukujesz również przewlekłe stany zapalne, które są jednym z głównych czynników negatywnie wpływających na zdrowie prostaty oraz ogólny dobrostan organizmu. Dlatego nie istnieje żaden limit wieku, jeśli chodzi o dbanie o zdrowie intymne. Witalność i świadomość własnego ciała mogą być utrzymywane na każdym etapie życia, zawsze w sposób świadomy, odpowiedzialny i zdrowy. Jeżeli natomiast doświadczysz jakiegokolwiek dyskomfortu, bólu, trudności lub spadku libido, nie ignoruj tego ani nie traktuj jako czegoś nieuniknionego.
Najlepiej skonsultować się z zaufanym lekarzem. Profesjonaliści służą wsparciem, doradztwem i pomocą w znalezieniu bezpiecznych i skutecznych rozwiązań, nigdy nie po to, aby cię oceniać. Pamiętanie o tym nawyku i stosowanie go w naturalny sposób może wprowadzić znaczną różnicę nie tylko w twoim dobrostanie fizycznym, ale także w równowadze emocjonalnej i jakości życia. Dbając o swoje zdrowie intymne, dbasz o siebie w pełni, zarówno ciało, jak i umysł. Po wysłuchaniu wszystkiego, co dziś omówiliśmy, nadszedł czas, aby zrobić krótką przerwę i się zastanowić. Twoje zdrowie nie zależy od wielkich poświęceń ani kosztownych terapii, lecz od małych, codziennych nawyków, zdrowego odżywiania, większej aktywności fizycznej, odpowiedniej ilości snu, właściwego nawodnienia oraz dbania o swoje życie intymne i ogólne samopoczucie. Każde działanie ma znaczenie. Każdy dzień, w którym decydujesz się o siebie zadbać, jest inwestycją w Twoją energię, witalność i przyszłość. Nie przegap więc tej okazji. Zacznij już dziś wprowadzać te nawyki w życie, które mogą chronić Twoją prostatę i poprawić jakość Twojego codziennego życia. Jeżeli ten materiał pomógł Ci uświadomić sobie coś ważnego lub nauczyłeś się czegoś nowego, serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału. To całkowicie bezpłatne, a dla Ciebie może oznaczać ogromną różnicę. Dodatkowo kliknij „Lubię to” pod tym wideo. To pomaga nam w dalszym dzieleniu się wartościowymi informacjami z innymi osobami, które również chcą zadbać o swoje zdrowie. I zanim wyjdziesz, nie przegap dwóch filmów, które zostawiłem na końcu ekranu. Oba są pełne praktycznych, naturalnych i skutecznych porad dotyczących zdrowia i dobrego samopoczucia. Idealnych, aby krok po kroku poprawiać jakość swojego życia. Pamiętaj, twoje ciało towarzyszy ci przez całe życie. Dbaj o nie dzisiaj, aby móc się nim cieszyć jutro. Do zobaczenia w kolejnym wideo.